Tutaj.
Tak, to było w tym miejscu.
To było w tym miejscu.
Pamiętam, że byłem twarzą skierowany, patrzyłem w stronę Śródmieścia. Po lewej stronie była Grójecka.
Tak, tak. Mhm.
To było gdzieś w tym miejscu. Tylko nie pamiętam, gdzie ten przewód zwisał.
A ja pamiętam, zaraz powiem. No więc z tego miejsca, z tego dachu raczej, e, dwunastego kwietnia osiemdziesiątego drugiego roku, w drugi dzień świąt wielkanocnych, nadawaliśmy pierwszą audycję Radia Solidarność. Więc no, kiedy tu wchodziliśmy na ten dach, to ja się bałem potężnie. Bałem się, że, że mnie po prostu zwiną. Marek się nie bał, bo Marek się w ogóle nigdy niczego nie boi. Natomiast już jak tutaj znaleźliśmy się na dachu i odliczaliśmy te sekundy do, do rozpoczęcia audycji, no to już wszelkie strachy minęły, pozostał tylko ten jeden właśnie strach, żeby, żeby nie zawieść tej, yy, tych, tych warszawiaków, tych, tych, tych mieszkańców Warszawy, yy, naszych zwolenników, zwolenników Solidarności.
Pamiętam, że Janusz sprawdza jeszcze na swoim elektronicznym zegarku, żeby było do, dokładnie dziewiąta. Yy, zaczęliśmy, włączyliśmy magnetofon i zaczęła się emisja.
Zaczekaj, ja jeszcze coś powiem. Jeszcze, przepraszam, że ci przerwę, zaraz będziesz dalej mówił. Yy, więc tutaj wzdłuż ściany domu był przeprowadzany kabel elektryczny, ponieważ musieliśmy doprowadzić zasilanie do nadajnika i do magnetofonu. I ja wchodząc tutaj na dach, miałem takie głupie uczucie, ciągle mi się wydawało, że tam na dole na ulicy zbiegowisko ludzi stoi i wszyscy sobie palcami pokazują ten kabel. <laughs> No oczywiście nikt go nie mógł zauważyć, bo to już zmierzch był, ale to był, to był, to był taki irracjonalny strach.
Tak, było ciemno.
No i teraz mów dalej.
Yy, Taką identyczną antenę, z tym, że była ona w oprawce, była to oprawka z lutownicy, takiej małej plastikowej. No trzeba było trzymać w powietrzu. Było to, było to podłączone.
I Marek jak statua wolności tak stał z tą, z tą anteną. Wyżej trzymałeś, tak?
Była, była jeszcze tak, była jeszcze mała żaróweczka, która e, powodowała to, że mogliśmy skontrolować, że akurat idzie fala, że jest emitowana fala po prostu.
Trzymałeś.
No i tak z tym, z anteną zaczęło się nadawanie. Kiedy w audycji było powiedziane o dawaniu sygnałów światłami yy, dla ludzi, to była informacja dla ludzi, ci co słyszą dobrze, bardzo dobrze lub słabo. Mieli dawać znaki światłami, włączanie i wyłączanie świateł w mieszkaniach. No i wtedy przeżyliśmy strasznie przyjemne chwile. Nie spodziewaliśmy się, że może być tak słyszalna ta audycja i że tyle osób będzie jej słuchało.
Tak, bo, przepraszam, cały horyzont mrugał wkoło nas.
Widzieliśmy,
To była wielka chwila, myśmy byli szczęśliwi z Markiem niesamowicie, mieliśmy łzy w oczach.
widzieliśmy wszędzie.
Ja to do dzisiaj uważam za najszczęśliwszą chwilę w moim życiu w ogóle.
Pamiętam, że powiedziałem do Janusza w tym czasie, że teraz już można się dać złapać.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Tu Radio Solidarność.
Od razu na początku audycji zwracamy się do tych z Państwa, którzy mają magnetofony, o nagrywanie naszej audycji.
Przeprowadzamy dziś próbę techniczną naszych urządzeń nadawczych. Pozwoli nam ona na ustalenie zasięgu i jakości odbioru. Z góry też przepraszamy za ewentualny zawód, który spotyka tych, którzy naszej audycji nie będą w stanie odebrać. Jest nam z tego powodu naprawdę bardzo przykro, bo zdajemy sobie sprawę, jak bardzo nasz głos jest oczekiwany. Dziś jeszcze sami do końca nie znamy naszych możliwości i dopiero ten nasz wspólny eksperyment, nasz i Państwa, pozwoli nam wiele spraw wyjaśnić.
Czemu zwróciliśmy się do Państwa o nagrywanie audycji? Otóż można sobie doskonale wyobrazić, że właściciele naszych musowych środków przykazu zechcą podszywać się pod naszą radiostację celem dezinformowania opinii publicznej. Chcielibyśmy, aby posiadali Państwo wzorce naszych głosów, które uwiarygodnią dalsze audycje.
Będziemy je zawsze prowadzili wspólnie, daj Boże aż do zwycięskiego końca, kiedy nasza radiostacja przestanie już być potrzebna. Przejdźmy teraz do naszego eksperymentu.
Na obszarze całego miasta rozmieszczeni są obserwatorzy, którzy przekażą nam wyniki eksperymentu. Tak więc tych Państwa, którzy odbierają naszą audycję bez żadnych trudności, prosimy o trzykrotne wygaszenie i zapalenie świateł. Tych, którzy odbierają nas z trudnościami, o dwukrotne. Wreszcie tam, gdzie nasza audycja jest ledwie słyszalna, o jednokrotne wygaszenie świateł.
Tak więc bardzo dobrze trzy razy, dobrze dwa razy, dostatecznie raz. Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziś mija drugi dzień świąt Wielkiej Nocy. Rodziny zebrały się przy świątecznych stołach i na chwilę zapomnieliśmy, że żyjemy w kraju, w którym toczy się wojna. Wojna, którą władze wypowiedziały własnemu narodowi. Wojna ta pochłonęła i pochłania dalsze ofiary. Za świątecznym stołem nie zasiedli zabici górnicy z kopalni Wujek. W więzieniach przebywa ciągle ponad cztery tysiące osób. Nieprawdą jest, że internowanie to co innego niż zwykłe więzienie. Ciągle dochodzą do nas wiadomości o kolejnych pobiciach w obozach internowanych, na przykład w Wierzchowie i Włodawie, czy w aresztach śledczych. W areszcie śledczym na Mokotowie przebywa skatowany student czwartego roku Akademii Teologii Katolickiej, Matejczuk. Chociaż w czasie przesłuchań został pobity tak, że nastąpiło pęknięcie śledziony, a życiu jego zagraża niebezpieczeństwo, zamiast przenieść go do szpitala, przesłuchuje się go i bije nadal. Pamiętajmy o tym, kiedy wmawia się w nas, że życie ulega normalizacji, że w imię spokoju i wyższych racji musimy pogodzić się z czasami pogardy. Nie może być normalizacji w kraju, w którym są bici i niewinnie więzieni, w którym podeptane są prawa ludzkie. Zgoda na taką normalizację jest zdradą własnego sumienia, jest zaprzaństwem. Musimy walczyć o uwolnienie uwięzionych, o przywrócenie godności ludzkiej, o odrodzenie naszego związku. Taką walkę podejmuje nasza radiostacja i taką walkę powinien prowadzić w miarę swoich możliwości każdy uczciwy Polak.
Wyjeżdżajcie już, chłopcy, od Piasta. Pora, chłopcy, opuścić tę dziurę. Baby płaczą, napiekły wam ciasta. Złota klatka uniesie was w górę. Wjeżdżajcie, już szychta skończona. Pielęgniarki i lekarz są w szatni. Porozwożą was suki do domów. Mają wszystkich, wasz szyb jest ostatni. Pan pułkownik wyciągnie sam rękę. Gdzieś w kantorku bulgocze już czajnik. Żona z wujka ma czarną sukienkę, a poza tym jest wreszcie normalnie. Śpijcie w domu spokojnie do rana. Nikt nie będzie się z wami targować. Jutro druga pojedzie w dół zmiana. Trza fedrować, fedrować, fedrować. Ze dwunastu nie wróci górników. Czterech zniknie, trzech stanie przed sądem. Trzech oplują wieczorem w dzienniku. Dwaj są nie stąd, a reszta jest z rządem. Władza pasze przebrana mundury i bandyci przebrani za władzę. Znów na placu defila tu góry, na przysięgę żołnierzy prowadzą. Tylko honor jest wasz solidarni. Bryła węgla za polskie sumienie. Wam już czas, wyjeżdżajcie z kopalni. Wolna Polska zepchnięta pod ziemię. Ład i spokój i praca na górze. Pojedyncze są jeszcze przypadki. Wolny kraj, co nas trzyma w tej dziurze. Czas się zbierać, czas wracać do klatki.
Przypominamy, że jutro, trzynastego kwietnia, mija czwarty miesiąc stanu wojennego i jak co miesiąc powinniśmy zademonstrować swoją solidarność i swój protest poprzez wygaszanie świateł pomiędzy godziną dwudziestą pierwszą i dwudziestą pierwszą piętnaście. Ten drobny akt wymaga od nas naprawdę niewiele. Wymaga jedynie oderwania się od codzienności. Wymaga chwili pamięci. Pomyślmy wtedy o uwięzionych.
O ile próby wypadną pomyślnie, następnej audycji prosimy słuchać w dniu trzydziestego kwietnia o godzinie dwudziestej pierwszej. Wtedy też poinformujemy Państwa o terminie podjęcia systematycznej działalności.
Żegnamy Państwa.
Do usłyszenia.
Radio Solidarność.